Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Wojtek, miło mi was gościć w kolejnym odcinku z Graveyard Keeper i moi drodzy, ja tutaj doszedłem do Konkola, żebyśmy mogli od razu dokonać rytuału i zdobyć wszystkie rzeczy, które mam nadzieję, że uda nam się też dzisiaj dalej zdobyć. Także słuchajcie, gadam z nim co do mrocznego organa. Organu, <laughs> organa. E, weź ten, kilka dni temu wycięli w pień watachę nieumarłych w okolicy. No i dostałem mroczne serce, pomimo tego, że sam je miałem w ekwipunku. W okolicy przesmyku. Na co czekasz? Czytaj zaklęcie. Na pewno, może powinniśmy omówić środki bezpieczeństwa. Czytaj albo cię zamorduję. Bum, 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 bam, bam, bam. Chcę od dziś być taki sam. O Boże. Chcę od dziś być taki sam. No, chcę być od dziś taki sam. Hmm, coś poszło nie tak. Twój garb jest taki sam jak zawsze. Ale popatrz, teraz ty też masz garb. Haha, a patrz tam, garbate wiewiórki. Co? Nie widzę nic takiego. Ach, rozumiem, to zaklęcie sprawia, że widzisz wszystkich tak jak siebie z garbem. To iluzja? Ha, a myślałem, że wszyscy mają garby, ale byłoby super. No to chyba nie dałeś rady. Możesz zapomnieć o kilofie. Hmm. Posłuchaj, Konkolu, a co powiesz na darmowe picie w mojej tawernie? Cóż, Horadrek nawet mnie nie wpuszcza do swojej, bo nie wystraszę klientów. Jestem znacznie <laughs> bardziej tolerancyjny w stosunku do garbatych. To świetnie, ale ja jestem nietolerancyjny w stosunku do lichych gospód. Wstaw do swojej trochę porządnych stołów i krzeseł, a dostaniesz swój kilof. Wstawiłem! No, ale przecież są wstawione! Och, nienawidzę tej gry. Ale w sumie to dobrze, bo to daje dodatkowe godziny rozgrywki, a wiecie, nie na takiej zasadzie, że wejdziecie, przyniesiecie, zaniesiecie, pozamiatacie i jest wszystko zrobione. Więc z jednej strony spoko, ale wiecie, z drugiej strony nie będę ukrywać, że już się nie mogę doczekać, aż skończymy tą grę. Wiedząc o tym, że mamy już skończony portal, z wielką chęcią bym w niego wszedł i grę skończył, um, ale wolę to zostawić oczywiście też na później, żeby, wiecie, wszystko zakończyć tak jakby w całości. O to mi chodzi. No dobra, ale umówmy się, że ja tutaj chyba nie mam co wstawić więcej, bo przecież tu jest wszystko zrobione. Dobra, kaska wpadła, jakoś tawerna, chyba że możemy jakieś nowe rzeczy zrobić. Nie no, zobaczcie, mamy stół do tawerny, a patrzcie. Mamy lepsze stoły do tawerny. O kuźwa, potrzebuję jedwab. Ale lipa. Dobra, czyli potrzebujemy dwunastu drewnianych... O kurde. Musimy... A nie, my musimy wymienić cztery stoły. O, ja cię kręcę. No dobra, to przyznam się, że tego się nie spodziewałem. Ale w sumie to dobrze, bo właściwie umówmy się, że w te, tutaj w tym dodatku też o to chodzi, żebyśmy tą tawernę cały czas rozwijali. Więc domyślam się, że my chyba tak, wiecie co, szybko tego graveyarda jednak nie skończymy. Bo tutaj to idzie wszystko znacznie, znacznie, znacznie wolniej niż mi się wydawało. Wiecie, byłem gdzieś tam przekonany, że jak ogarniemy ten dodatek, e, to będzie nam to szło znacznie, znacznie szybciej. Aczkolwiek, tak jak już mówiłem wcześniej, my i tak przez długi, długi czas będziemy tutaj to, wiecie, ogarniać na takiej zasadzie, że tylko chodzić, ogarniać zadania. Pokaż mu wazony. Adam, popatrz, tylko na te wazony, to dzieła sztuki. Hmm, wazony? To nie są wazony, tylko pokrzywione doniczki. Myślisz, że jestem głupcem i pijakiem? To może mi podłożyć te śmieci. Nigdy. Dobra, nie denerwuj się. Jakich wazonów potrzebujesz? Pięknych, rzadkich i drogich. Co do tych wazonów, kupuję je tylko po to, żeby je rozbić. Masz tu piątaka. Tylko pięć? Może lepiej zatrzymaj je dla siebie. O, mogę porozmawiać z kupcem i zdobyć takie wazony. O kurna, no i tak. Czyli musimy, słuchajcie, poczekać w takim razie i teraz kwestia jest następująca. Czy byśmy tego chcieli, czy byśmy tego nie chcieli, my i tak musimy czekać na kupca. E, dlatego, że po pierwsze, ja nie mam żadnego jedwabiu, bo jeżeli dobrze pamiętam, chyba wszystko wydaliśmy. A nie, przepraszam, mamy dwanaście. Dobra, to zajebiście. To zrobimy to. Ehm, czekajcie, tam było dwa, dwa, dwa i dwa. Dobra, teraz tak, to mamy. Potrzebujemy drewnianą belkę, deski. Eee, drewniana belka. Dobra, zrobię trzydzieści dwa, niech będzie. Kurczę, gdzieś tam, wiecie, miałem w głowie takie, a to tak szybciutko pójdzie. Jeszcze, słuchajcie, sprawdziłem sobie też na wiki, ile ogólnie rzeczy nam jeszcze zostało i to też jesteśmy gdzieś tak w trzech czwartych może całego D L C, a więc jednak, no, trochę roboty tak na dobrą sprawę jeszcze nas czeka. Jeszcze nas czeka, także to nie takie hop siup do przodu, jakby się wszystkim wydawało. E, dobra, i potrzebujemy jeszcze deski, to desek też zrobię jeszcze trzydzieści dwa. Energii mamy dużo, także problemu nie będzie. E, ja myślę tutaj też nad tym, czy wiecie co, czy by może nie przemedytować sobie do dnia, no dzisiaj jest dzień modlitewny, ale to wiadomo, już nie potrzebujemy tak na dobrą sprawę odprawiać żadnych modłów i tak dalej. E, myślę, że tak, na pewno tepniemy się do tawerny, powymieniamy wszystko i może będzie ładnie. Mam taką nadzieję. W sumie, chociaż jeżeli wstawimy te stoły, to myślę, że zdążymy nawet jeszcze do niego sobie tutaj przejść później. Dobra, tylko teraz pytanie, czy aby na pewno mam dziesięć, no powinno nam wystarczyć deski, jedwab. Wiecie co? Ja ten jedwab wezmę w całości, bo mam dziwne wrażenie, że może mi zabraknąć. Tak wiecie, na wszelki wypadek. I jeszcze jedna rzecz. Musimy chyba zebrać zboże, prawda? Oczywiście, że tak. I tutaj zobaczcie, jeden z naszych zombiaków tak na dobrą sprawę mógłby w sumie hodować to zboże. Bo my i tak takie sadzenie same sobie to trochę wolno nam idzie, a tutaj mielibyśmy chyba znacznie, znacznie więcej, chociaż w sumie w sumie nie wiem, a tu już nie możemy podnieść więcej. No tak, bo mamy zapewne pełny ekwipunek. Oczywiście, że mamy pełny ekwipunek. Dobra, zasadźmy to jednak. Tu jest i tak plus taki, że wszędzie są Wszędzie sadziliśmy, więc nie będziemy musieli tutaj ogarniać. czternaście. Um, wiecie co? Zostało nam dokładnie tyle nasion. A nie, jednak nie. No i tu mamy te czterdzieści cztery. Coś muszę wyrzucić. E, wywalimy ten torf. Do widzenia. Dobra, czterdzieści cztery zboża. Wody raczej nie powinniśmy dorzucać, bo wodę raczej mamy. E, więc dobra. Piwo będzie nam ładnie tutaj wytwarzać. E, cyk. Dobra, ale tych skrzynek tu jest. Ja pierdykam. No i kamień teleportacyjny oczywiście mi nie działa jeszcze. Dobra, to pójdziemy tak na szybciora. No tak, i tutaj widzę, że jest totalnie zapchane. A, powiem wam tak, szkoda, że nie, nie jesteśmy w stanie, że tak powiem, ogarnąć tego w większych ilościach, przyznam się szczerze, bo tutaj zobaczcie, wszystko jest zapchane już, więc tutaj jak widzę dojechał, to dojechał, ale niestety więcej nie jesteśmy w stanie wytworzyć czegokolwiek, więc no tutaj jest taka delikatna lipa. No ale nieważne. Czy ja się mogę już do tej karczmy tepnąć? Jeszcze chwila. Tak patrzę co chwila na ten kamień, chociaż jesteśmy już na tyle blisko, ale wiecie, wolę sobie zaoszczędzić trochę czasu. Dobra, czyli cztery stoły musimy powymieniać. Bo nie mogę raczej. Tak, czyli to będą cztery stoły, czyli usuń, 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 usuń. Ciekawe, co się stanie z tymi ludźmi, którzy tutaj... Aha, oni się... No ej, co mnie tu popychasz, koleś? Widzę, że w ogóle część desek też odzyskaliśmy, więc tak na dobrą sprawę będziemy mieli chyba nawet więcej w zapasie. Dobra, czyli mamy stoły wymienione i teraz robimy te lepsze. Cyk, cyk, cyk i cyk. No dobra. Mam pewne też podejrzenia, że tutaj, jeżeli, słuchajcie, chodzi też o naszą tawernę, to pewnie to nie będzie jedyne yy, dokokszenie. Na pewno będziemy też musieli pewnie z jakimiś innymi tutaj poobcować N P C-ami i pewnie, no wiadomo. Natomiast mieliśmy chyba siedemdziesiąt siedem czy pięćdziesiąt siedem? Mamy siedemdziesiąt pięć. Więc nie jest źle. Tutaj więcej tak już nic nie zrobimy. Dobra, teraz tak. Eee, wiecie co, właściwie te belki i te deski to ja tutaj mogę zostawić. Jedwab też. Porcelanowe dzbany również, bo to się nam tutaj nie przyda. Niech sobie to tu siedzi. Dobra, idziemy do naszego kolegi, Konkola. Ehm, a potem, to już mówiłem wcześniej, będziemy musieli no niestety zmedytować i ogarnąć się, jeżeli chodzi o kupca, bo nie widzę za bardzo innej możliwości. Skoro musimy od niego, od niego kupić te dzbany, to musimy. No właśnie to jest ten też problem, że kurczę, oni są, wiecie, w poszczególne dni, że to nie jest tak, że wszyscy są naraz dostępni, ale tak jak już mówiłem wiele razy, z drugiej strony nie jest źle. Dobra, to moja tawerna jest lepsza. Proszę bardzo. Darmowe usługi czekają. Czy to wystarczy? Możliwe, możliwe. Dobra, już nie, nie złość się. Weź swój kilof. Dawaj ten kilof i nara do roboty. Znaczy nara ogólnie. <laughs> <coughs> Dobra, słuchajcie, ale my wiecie co, ja myślę, że my nie będziemy tutaj za bardzo czekać na to, znaczy iść w sensie do, do naszej czaszki, żeby tutaj wrzucić, bo w sumie nawet nie wiem, jaka była kolejność. Nie wiem czasem, czy te gliniane dzbany nie były jako pierwsze. W związku z tym zrobimy sobie, chociaż nie, właściwie nie musimy robić cięcia, pomedytujemy tylko troszeczkę, bo w sumie następny dzień jest dniem kupca. Więc będziemy musieli to od niego kupić i plus jest taki, że jak od razu od niego wrócimy, w sensie kupimy, to oczywiście będziemy mogli od razu pójść do Adama i mu to oddać. Także tutaj myślę, że jakiegoś dużej, dużego problemu nie będzie. Natomiast jestem y, troszeczkę podekscytowany końcówką tego, powiem wam szczerze. Nie wiem, jakoś gdzieś mi tego Graveyarda chyba i tak, i tak będzie brakować, ale z drugiej strony gra jest naprawdę fajna i, i szczerze powiedziawszy bardzo się cieszę, że miałem okazję wam ją pokazać, bo to jest, wiecie, takie Stardew, tylko że trochę inne, no. Także ja lubię gry, gry tego typu. Co prawda wiadomo, że jak wszyscy doskonale wiecie, co prawda w nich nie ogarniam, ale i tak jest dobrze, i tak jest dobrze. No dobra, idziemy się przespać. Gra nam się oczywiście zapisze, bo jak już mówiłem wam w poprzednim odcinku, odcinek jeszcze wcześniej nie udało mi się gry zapisać, bo przecież oczywiście wyłączyłem, zanim poszedłem spać do łóżka. Także wszystko poszło w cholerę. Ale dobra, my medytujemy w takim razie do dnia kupca, pójdziemy do niego, kupimy te wazony, ogarniemy całą resztę, potem pójdziemy do czaszki, na pewno będziemy, przejrzymy wszystkie te cztery, czy trzy, cztery albo trzy te artefakty, no i zobaczymy, jak to się wszystko dalej potoczy. No na pewno będziemy mieli jeszcze jedną partię poszukiwania różnych artefaktów i tutaj też gdzieś tam mam w swojej głowie takie przypuszczenia, że najprawdopodobniej to też będzie, wiecie, motyw tego, żeby oczywiście pewnie jakąś naszą karczmę w jakiś tam sposób dodatkowo zupgrade'ować i tak dalej. Także tutaj myślę, że jakichś rewelacji dużych, umówmy się, że nie będzie. No dobra, e, kupiec powinien być już w domu pod martwym koniem, żebym się nie pomylił właśnie. Czy on już tu stoi? Oczywiście, że tutaj stoi i my od niego musimy, słuchajcie, kupić te... No zapytaj o wazony. Chyba że tutaj też nie będzie, ko, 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 wiecie, końcówki tego. Masz może jakieś drogie wazony? Niestety, przychodzisz za późno. Właśnie je sprzedałem, no nie wierzę. Komu? Temu dziwakowi pszczelarzowi, na pewno go widziałeś. Ja pierdykam, no wiedziałem, że to nie będzie takie proste. Kup trzy rzadkie wazony od pszczelarza. Domyślam się, że one pewnie będą bardzo drogie, bo będziemy je od niego odkupować. A gdzie jest pszczelarz? Powinien być w pszczelarni. A jego tu w chwili obecnej nie ma. Gdzie on jest?
To jest bardzo dobre, słuchajcie, question. Gdzie jest pszczelarz? Chociaż w sumie może być, może, poczekajcie, bo mamy tutaj raz gliniany garniec smoły, ale to chyba nie jest ten garnek, tak mi się wydaje. Czekajcie, jeszcze sprawdzimy zadania. Zanieś kilo do Mietka. A dostań się do domu Adama to mamy, no to musimy z tym. Kup trzy rzadkie od pszczelarza. No dobra, ale pszczelarza nie ma i teraz pytanie, gdzie on tutaj przyjdzie, bo wiem, że on na pewno tutaj mieszka, bo jak pamiętacie, raz pomógł nam w jednym zadanku. Sprzedał nam newsa i wszystko. No ale dobra. Mógłbyś już, chłopie, wyjść z tej... O, jest. Chyba że on tu był cały czas, a ja go nie zauważyłem. Zapytaj o wazony. Ach, wiem, że gadałeś z Adamem. Przysłał cię, żebyś mnie zabił, mnie i moje pszczoły. Wiesz lub nie, ale potrzebuję tylko wazonów, które kupiłeś. Chcesz je dać Adamowi? Tak. Aha, właśnie dlatego je kupiłem. Wiedziałem, że Adam je chce. Domyślałem się, że to Adam jest szerszeniem. Pokrzyżowałem plany mojego wroga. Gość ma nierówno pod sufitem, ale potrzebuje tych wazonów. Hmm, masz rację. To on jest szerszeniem, a to jest twoja szansa, żeby go pokonać. Co masz na myśli? Nalej do wazonów zatrutego miodu. Adam go spróbuje i umrze. Wyborny plan. Wreszcie się zemszczę, ale niestety mój hipertoksyczny pszczeli jad został skradziony przez mojego drugiego wroga Diga. Czas porozmawiać z Digiem. No tak. Od jednego do drugiego, do trzeciego, czyli nic innego jak... No właśnie. No ale wiedziałem, że tak będzie. Wiedziałem, naprawdę. Jak już wiecie, to już w sumie po tych ostatnich zadaniach było wi- wiadomo, że to będzie tak wyglądało. Że w większości wypadków to jest od punktu A do punktu B, potem do punktu C, z powrotem do punktu A i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Witajcie, witajcie, mili goście. Spróbujcie tego wybornego ciasta, które przygotowałem. Hmm, wygląda pysznie. Z czego jest zrobione? Z hipo... Aha, śmiertelnie pyszne. Idealny sposób, żeby zatrzymać gości na zawsze. E, jest kuszący, ale... Ugryź, albo ja ugryzę ciebie. To moje święto. Jestem... Nie przeczytałem. Potrzebuję nowego planu i to szybko. Jeśli to jest święto, to może zagramy w jakieś gry, zanim zjemy ciasto. W gry? Świetnie. Ja będę sfinksem, a ty idiotą. Posłuchaj mojej zagadki. Rośnie wiosną, opada jesienią. Liście. Rośnie wiosną, opada jesienią. W sumie temperatura. Ciasto? Tak, ciasto z pszczelim jadem. Hurra, wygrałeś całe ciasto. Super, podzielę się z sprzedażą i wrócę jeszcze pograć. Dobra, tylko uważaj z tym gościem, wydaje się pomylony. Hmm. No nie powiedziałbym, kto się wydaje pomylony. <laughs> O Boże. Ale w sumie, yy, jeśli mam być szczery, to takie... Mogłem od razu kliknąć to ciasto.
Jak nam się tylko pojawiło. No dobra, proszę bardzo, daj mu jad. Słuchaj uważnie. Weź cały jad z ciasta, wymieszaj z miodem i umieść w wazonach. Czekaj chwilę. Och, moja zemsta będzie słodka, szerszeniu. Gotowe, weź wazony i leć do Adama. Nara. Dzięki za dzbany trucizny. Super. Tylko teraz jest pytanie następujące, czy on te wazony weźmie bez problemu, czy nie? Bo to jest dobre, dobre pytanie i dobra zagadka. Dobra, oto twoje wazony. W środku jest miód, nie pytaj dlaczego. Sugerowałbym jednak, żebyś się go pozbył, nie wygląda zbyt świeżo. Fuj, miód kojarzy mi się z pewną wspaniałą kobietą, właścicielką cukierni, która mnie odrzuciła. Jak wszystkie inne. W każdym razie wazony są całkiem ładne. Witaj w moim domu. No nareszcie. A teraz zabieramy kajdany. Tu są. Pradawne klucze. Co on tu jeszcze ma? Eee, powiem wam szczerze, że nie będziemy go bardziej okradać, niż jest to konieczne. No dobra, okej. To słuchajcie, to w takim razie tepamy się do gadającej czaszki, bo dzięki temu będziemy tutaj mieli kolejną porcję wrażeń, jeżeli chodzi o przeszłość. Widzę, że skończył nam się tutaj alkohol. Dobra, daj mu pradawny kilof, daj mu pradawne klucze. E, nie, pierw yy, kilof. Zdajesz sobie sprawę, ile musiałbym się natrudzić, żeby zdobyć ten kilof? Hmm, nie mam pojęcia. Jestem naprawdę zmordowany. A swoją drogą dostaliśmy jeszcze... Aha, dobra. Nieważne. Dwa lata później. O, trupy idą do zaświatów. Poddani. Walczyliśmy przez wiele długich lat i mieszkańcy. Nie widział ktoś kawałka papieru z jakimiś zapiskami, nie? No więc stało się. Poganie zostali wytępieni razem ze swoim pradawnym bogiem. Niech ich szczątki waleją się pośród bagien. Wojna skończona. Ja, król Józef, pragnę podziękować wam wszystkim. Jesteście wolni. Chwila, jeszcze jedna rzecz. Musimy zniszczyć pradawny most. Ech, arcykapłanie Lucjuszu. Ale jak wtedy zdołamy przejść do krainy umarłych? Nie musimy. Nasza droga prowadzi teraz do niebiańskiego królestwa nowego Boga. Dobra, możesz nam powiedzieć, jak to się będzie działo, jak to od technicznej strony? No, hmm, to skomplikowane. Opiszę to w specjalnej świętej księdze. No więc zniszczymy most. Ktoś pośród nas jest dość odważny. Tam się jakieś zwłoki, widzę, zablokowały. Pytam jeszcze raz, kto? Czyja wiara jest dość silna? Hmm, słomiany zapał. Zatem wejrzyj na mnie, nowy Boże. Dla ciebie poświęcam ten ostatni symbol starej wiary. Na trzy, raz, dwa, trzy. No i pięknie. I popsił.
Hmm, czyli to, czyli to ten kilof tak na dobrą sprawę zniszczył ten kryształ. Ha, ha, to był błąd i to wielki. Czemu tak sądzisz? O blaszka, obejrzyjmy jeszcze raz. Tak czy siak, Józef i Lucjusz są spoko gostkami. Zostali, zostali królem i arcykapłanem, chociaż zaczynali od zera. No niby, pradawne klucze. Hmm, pachniesz miodem. <laughs> Przyjemnie się wypoczywa. Tak jakby. Prawie zjadłem zatrute ciasto Diga. To czubek, nie zwracaj na niego najmniejszej uwagi. No dobra, jestem ciekaw, co tutaj będzie. No dobra, jesteśmy w jakimś mieście, gdzie... Znaczy w mieście, jesteśmy w miejscu, gdzie są chyba cele, tak mi się wydaje. Dość, błagam, dość. Auć, to boli, jeszcze raz. Mmm, dobre wieści, Horadryku. Dziś czeka cię ostatnia sesja tortur. Aha, to oni torturowali Horadryka. Król Józef kazał cię spalić jako heretyka. Dzięki Bogu, przynajmniej wreszcie się rozgrzeje. To mieszkanko, trochę tu zimno, Lucjuszu. Świetnie, w każdym razie chciałbym ci coś zaoferować. Może zamiast wrzucić cię do ognia, pozwolę ci zostać biskupem i dać ci wszystko, czego zapragniesz. Tylko odpowiedz mi na jedno pytanie. Gdzie jest ten bagienny obóz? Wolę skończyć jako pieczeń, niż jako twój biskup, Lucjuszu. Najwidoczniej zobaczymy, czy poczucie humoru pomoże ci jutro, Horadryku. Okej. Przepraszam, że nie przyszedłem wcześniej, nie chcieli mnie wpuścić. Podobno przyszedłeś i oddałeś się w ich ręce. Dlaczego? Dobry żołnierz robi to, co mu każą, więc nie kłopocz się tym, co nowego, Krezoldzie. Represje, rozprawy, egzekucje, codziennie to samo. Ludzie się boją, niektórzy nawet opuścili miasto. Poza tym hmm, w okolicach cmentarza pojawił się, pojawili się nieumarli. Haha, ależ piękny nowy świat, który pomogliśmy zbudować. Horadryku, co jest z tobą do diabła? Nie chcę wiedzieć, jak płoniesz. W takim razie będziesz musiał zamknąć oczy, Krezoldzie. Mhm. To tu się średnie widzę rzeczy dzieją. O rany, człowiek z czerwonym okiem trzymał mnie tu po wielkim wybuchu. To dlatego, że powiedziałem grabarzowi coś, czego nie powinienem był. Czego nie możesz mówić grabarzom? E, wypadło mi z głowy, ale to bez znaczenia, więc potem mnie pogrzebał, a ty wykopałeś. Koniec. Naprawdę? O właśnie, daj mu gliniany garniec smoły. Tak działa. Aha, czyli tu będziemy jeszcze mieli, jeszcze będziemy tutaj mieli jakieś rzeczy. A jeśli chodzi o inwazję nieumarłych, ja, król Józef, niniejszym zabraniam wam mówić i myśleć, że nastąpiła ona z powodu zniszczenia pradawnego mostu. Macie wierzyć, że to gniew nowego Boga wywołał w tym poganie ciągle żyją. Spalić wszystkich!
Zdrajco, bądź dobrym człowiekiem i okaż przed śmiercią skruchę. Cóż, tak zasłużyłem na śmierć. Faktycznie jestem zdrajcą. Nie mogłem być z moją kochaną z powodu pradawnego Boga. Dlatego pomagałem przywołać mistrza z portalu. Herezja. Mistrz przyszedł do nas z nieba w odpowiedzi na nasze modlitwy. Mam dość, spalmy go i chodźmy do domu. Poczekajcie, Horadryk mówi prawdę. Mistrz wyszedł z portalu, widziałem to na własne oczy. Krezoldzie, przestań, jak śmiesz. Ponadto mistrz odrzucił wszelką religię, jak może być Bogiem? Herezja, zdrada, skaże pojmać Krezolda. Lucjuszu, twoja twarz wygląda bardzo zabawnie, gdy krzyczysz. Co on rzucił? U, jakiś flashbang. Ach, co się stało? Kto zgasił światło? Nic nie widzę. Przestań się ruszać, Horadryku, odetnę ci z rękę zamiast liny. Krezoldzie, jestem ślepy. Ha, jak zwykle. Ocalić go od ognia, a tak mu się nie podoba. Bingo. No dobra, będziemy uciekać. Czy poczekamy, aż odzyska-, odzyskają wzrok? No dobra, czyli oni, widzę, tutaj uciekli. No spoczko. Hej, słyszałeś legendę o królu Józefie Józku pierwszym? Nie, nie słyszałem. To posłuchaj, rządził bardzo długo, szmat czasu, więc jego zniecierpliwiony następca odciął tacie głowę, ale przeraźliwie się bał, że zmartwychwstanie. Rozkazał więc pochować jego głowę osobno. Ha, ha, ha. Niesamowita historia. Co mówił wehikuł? Pierścień kapłanki i należy do żony rolnika, ale przecież nie żyje. Racja. Spróbuję się rozmówić z rolnikiem. Coś jeszcze? Ach tak, sygnet kapłana. Ma go stary Dick. Dlaczego? Dobra, czyli mamy, słuchajcie, jeszcze te dwie rzeczy tak na dobrą sprawę, tak mi się wy... Nie, trzy rzeczy będą do zrobienia, ale ogólnie mamy dwie. Ulala, ulala, no to powiem wam szczerze, że tutaj się troszeczkę porobiło, także to jeszcze też nie będzie takie, wiecie, hop siup do przodu, jakby nie patrzeć. Dobra, ale możemy umieścić te trzy rzeczy, także dobrze mi się wydawało. Tak, zobaczcie, tu będzie leżała jeszcze jedna i tutaj dwie po bokach, no to się zgadza. Czyli dobrze mniej więcej liczyłem, że pięć, pięć albo sześć, tak chyba mówiłem. No dobra. Eee, aha, Diga nie ma. Świetnie. Musimy jeszcze pójść do rolnika. No i gdzieś musimy znaleźć Diga, a jego tutaj nie ma, więc bardzo ciekawe, bo z reguły tutaj siedział. No dobra, ale do rolnika to myślę, że jeżeli się pośpieszymy, to jeszcze zdążymy. Natomiast kwestia jest Diga. Nie wiem, gdzie go wcięło. Mam dziwne przeczucia co do tego zadania.
No dobra, czy rolnik tu czeka? Czeka. W ogóle jego syn, widzę, zniknął. No dobra, ale pogadajmy z nim. Co do jego żony. Hej, nie mam ochoty oglądać tu twojej śmierdzącej brody codziennie. Jeszcze tylko jedno pytanie i dam ci spokój. Tylko szybko, robota mi ucieka. Chodzi o twoją żonę. Wiesz może, to nie twój zakichany interes. Spadaj i trzymaj się ode mnie z daleka. Słyszysz mnie? Trzymaj się z daleka. Dlaczego jest taki blady? Może jego syn będzie bardziej rozmowny. Dobra, gdzie jest syn rolnika? Czyżby był w domu? Aha, tu się nie da wejść. Ha, nie wiem, trochę, trochę mnie niepokoi to, że Dick zniknął. Zniknął też ten syn rolnika. Oni tutaj tak na dobrą sprawę zawsze byli. Nie czaję tego. No dobra. Wróćmy do domu, bo tutaj się chyba raczej nic więcej nie wydarzy. E, I teraz tak, ja chcę jeszcze zobaczyć, patrzcie, on mi dalej... Aha, nie mamy, słuchajcie, miejsca tutaj. A, to może dla... Ale zaraz. Woda nam się oczywiście skończyła, bo przecież jak żeby inaczej. O, dobra, wiecie co? Ja tą linę w całości zniszczę, tą linę konopną, dlatego że ona nam jest tak na dobrą sprawę do szczęścia totalnie niepotrzebna. Ja jej do niczego nie używam, a ona tylko nam tutaj niepotrzebnie miejsce zajmuje. Dobra, musimy dać wody. O, widzę też, że zboże wyrosło, to od razu możemy ogarnąć. Pod warunkiem, że będę mógł całe zebrać. Aha, no to już mamy wsio, <laughs> jeżeli chodzi o wodę. Dobra, zniszczmy te pędraki. Um, odpady rolne też podziękujmy. Więcej wody już widzę nie zbiorę, ale wiem też, że na pewno nie zbierzemy więcej zboża, jeśli o to chodzi, więc nawet nie będę już próbować. Tu by w ogóle, wiecie co, wypadało chyba jeszcze jakąś skrzyneczkę dorobić, tak na szybciora. E, opół i proste części z żelaza. Tak zrobimy. Koniecznie, bo tu się już nie mieścimy, delikatnie rzecz mówiąc, a opół na pewno jakiś mam. Dobra, tą wodę tutaj wrzucę. E, zróbmy jeszcze jeden. E, proste części z żelaza to raczej na pewno tutaj gdzieś powinniśmy, mamy. Dobra, to elegancko. To będziemy, słuchajcie, mogli sobie zrobić i nie będziemy mieli już, wiecie, problemów takich, że wiecznie czegoś tutaj brakuje. Dobra. E, pień. No to myślę, że chyba możemy wstawić, chociaż... Dobra, wstawmy tu jeden, drugi. Dobra, bo na dwa nam wystarczyło. No, robimy. Dobra, jeden jest.
Drugi również. Także dobra, elegancko. Zaraz tutaj przyniesiemy wodę, tylko wiecie co, ja, te, ja tutaj te, te, te chyba postawię, bo tu jest niestety ten problem, że jeżeli coś gdzieś zostanie, to N P C to oczywiście tego nie wezmą, bo są na tyle głupi, że tak powiem, że nie będą w stanie. Dobra. Czyli co? Yy, wodę musimy zabrać. Woda była tutaj, gdzie było drewno. Także słuchajcie, my dzisiaj nie skończymy tego. Yy, niestety. Wydawało mi się, że gdzieś tam może jednak damy radę, ale z tego co widzę, to tutaj yy, całość, jeżeli chodzi o fabułę, jest znacznie, znacznie dłuższa. Chociaż z jednej strony to jest spoczko opcja, dlatego że tak jak już mówiłem, yy, no to D L C, ono nie kosztuje dużo tak na dobrą sprawę, a jest naprawdę, naprawdę obszerne, więc to jest ten bardzo duży plus, jeżeli o to chodzi. Ale dobra, weźmy jeszcze to zboże, słuchajcie, zbierzemy zanim zakończymy, albo może ja sobie je sam zbiorę i zasadzę na nowo. A wam za dzisiaj dziękuję, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to pamiętajcie zostawić łapkę, komentarz i subskrypcję. Wpadnijcie na wszystkie S M ki, social media, linki macie oczywiście w opisie do filmu. My słyszymy się w następnym odcinku, który pewnie też nie będzie ostatnim odcinkiem, yy, i zobaczymy, jak nam wszystko pójdzie, bo jestem bardzo ciekaw, jak to się będzie tutaj wszystko prezentować. No co do rolnika, to tak jak już mówiłem, nie będziemy za bardzo tutaj chyba już z nim wchodzić bardziej w dyskusję, bo się chyba po prostu nie da. Ale jak to wszystko się dalej potoczy, to oczywiście zobaczymy. Także co, ja wam za dzisiaj dziękuję jeszcze raz. To by było na tyle. Słyszymy się w kolejnym odcinku niebawem. Trzymajcie się, cześć, pa pa.
No i co? Film się skończył, ale to oczywiście nie koniec. Moi drodzy, jeżeli chcecie zobaczyć więcej moich przygód w innych grach, skorzystajcie z tych dwóch odnośników, zasubskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, klikając mój awatar i zapraszam Was też oczywiście na wszystkie social media, bo tam się bardzo, bardzo dużo dzieje. Także mam nadzieję, że do zobaczenia w przyszłych filmach. Trzymajcie się, cześć, pa pa.